Dobry wieczór. No, spodziewaliśmy się bardzo trudnego spotkania. Ja miałem pewne obawy, jeżeli chodzi o naszą regenerację, bo można powiedzieć, że w tym tygodniu byliśmy e, trzy dni w autokarze. Taki bardzo, bardzo ciężki, e, trudny okres, jeżeli chodzi właśnie o tą regenerację, o wypoczynek, bo e, trzy spotkania w ciągu sześciu, siedmiu dni. Myślę, że dzisiaj pokazaliśmy, że jesteśmy fajną drużyną, ciekawą. E, wiadomo, że nie ma bramek i te bramki e, są najważniejsze w piłce, ale nie wykorzystaliśmy dwóch, trzech sytuacji takich stuprocentowych, szczególnie mas. W tej drugiej połowie powinniśmy taką bramkę zdobyć. Niestety się nie udało, ale gramy cały czas na wyjazdach, więc myślę, że, że każdy punkt dla nas jest cenny. G K S to jest zespół, który jest przez trenera Góraka drużyna bardzo poukładana. Taktycznie wiedzieliśmy o tym dzisiaj. Chcieliśmy popsuć plany G K S zdobyć tu trzy punkty. Niestety, tak jak mówię, jest jeden. Ja jestem bardzo zadowolony z tego i, i cieszę się, że w ten sposób dzisiaj zagraliśmy. To wszystko, dziękuję.
Dobry wieczór. Dla nas trudne spotkanie. Wiadomo, że, że też z punktu widzenia nawet tych naszych personali tak nam się to trochę pokiereszowało, że, że mogliśmy dzisiaj hmm, bardziej zarotować składem, w szczególności, że, że to trzeci mecz w ciągu sześciu dni i, i rzeczywiście tej, tej przerwy było bardzo, bardzo, bardzo mało dla nas i, i mogło po prostu być dla nas lepiej, jeżeli by jeden czy drugi zawodnik mógł dzisiaj wystąpić, w szczególności ci bardziej kreatywni, którym na sposób gry Sandecji są w naszej kadrze akurat nie najważniejsi, do Kościelniak, Błąd czy Figiel, ale niestety ich dzisiaj nie było. To też zmierzyliśmy się z zespołem bardzo fizycznym, grającym naprawdę piłkę, e, można powiedzieć, w jakiś sposób uproszczony, ale, ale również stwarzającym sytuację. E, taką stworzyli w drugiej połowie, była bardzo groźna. My natomiast odpowiedzieliśmy tym uderzeniem w słupek, to też było dla nas bardzo blisko strzelenia gola. Czyli chyba można powiedzieć, że z meczu remis taki jak, jak, jak z meczu był, ja to tak odbieram. Natomiast szkoda, że, że akurat nie w tym momencie trochę żeśmy się posypali, bo wydaje mi się, że z tych trzech meczy w ciągu tych sześciu dni tak planowaliśmy ciut więcej niż te, niż te cztery, niż te cztery punkty. Ale nie będę narzekał. Dzisiaj gratuluję zespołowi, bo stanął na wysokości zadania w tym trudnym momencie i, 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 i punkt my mamy dopisany, nie straciliśmy gola, działamy dalej.